Siema. Ja nie nagrywałem go jeszcze.
No nie rób, dobra.
Czekaj, kończę już. Najlepszy informatyk. Ej, ziomek. Na razienko. Cześć.
Każdy system jest jego. Każdy, każdy system jest jego.
Pokaż go.
Najlepszy informatyk w mieście. Najlepszy, naprawdę. The best, kurwa. The best of Poland. Wszystko. Do każdego systemu się wpierdoli, do każdego banku, kurwa, miliony w chuj ma na koncie, kurwa, wszędzie się wpierdoli.
Dobra, cześć.
No nie do wyruchania gościu. Na serio.
Pożegnaj się.
Tak, polecam, kurwa, na przyszłość i chuj. Andrzej Sobko...
Sianek, a ty co powiesz?
Andrzej... Andrzej Sobkowiak.
Pokaż go jeszcze. No pożegnaj się z nim. Sianek, ciastek, pożegnaj się z nim.
Pole, polecam go na stronie, polecam jego stronę, polecam, polecam, polecam bardzo serdecznie.
Pożegnaj się z nim. Cześć.
Polecam, najlepszy ziomek w mieście. Artur Kowalski.